Dzisiaj razem z moimi szalonymi fankami musimy uciec z takiego oto więzienia, tylko tam śpi policjant i musimy od niego uciec szybem wentylacyjnym, tylko jest jeden problem, dziewczyny. My normalnie...
Jaki problem?
Ten szyb wentylacyjny nie działa u nas i musimy poznajdować takie kwadraciki, czyli takie panele, którymi normalnie zbudujemy go całego. O, obudził się właśnie.
O, dzień dobry, panie policjancie, a może pan nas wypuści?
Wypuść nas!
Cicho, nie mówcie do niego.
Wypuszczaj nas natychmiast!
No właśnie, Zoe dobrze mówi, wypuść nas, panie, już!
Jesteśmy niewinni, nic nie zrobiliśmy.
Nic na mnie nie macie, nic nie zrobiłam!
Ej, właśnie, czemu my tu jesteśmy?
Bo dostaliśmy za mało łapeczek w górę i nas wsadzili do więzienia, muszą zostawić łapeczki w górę.
Słucham, dajcie nam łapeczkę,
Aha.
Wypuszczaj nas, wypuszczaj nas, bo będę cały czas bić w tą drabinę!
no. Wypuśćcie nas.
<laughs> Chodźcie.
Zoe, nie tak się chodzi po drabinie, chodź.
Patrzcie, idziemy tutaj do tego szybu wentylacyjnego właśnie. O, patrzcie, jego trzeba zbudować całego.
Wow!
O, patrzcie, pierwszy panel.
I tutaj mam więzienie. O, ale super, dobra, mamy pierwszy panel. To zabieraj go i trzeba go odnieść właśnie tam do naszej celi. A ja tutaj popatrzę w szafkach.
Ej, tutaj coś widzę na górze, czy to jest to, Majki?
Tak, to jest ten panel, spójrzcie.
A tutaj jest pan policjant, może z nim porozmawiam i nas wypuści.
Nie, nie, Zoe, no co ty?
Lepiej go nie budź, Zoe.
Panie policjancie!
Zoe! Cicho!
Zoe!
Zoe, chodźcie, wracamy szybko, wracamy, wracamy.
Ale co?
Wracamy do celi szybciej. O, dobra.
Ale czemu? Przecież on śpi cały czas.
Ale zaraz się obudzi.
Nieprawda, zobacz.
On się obudził, miałeś rację.
Majki, schowaj to.
O, faktycznie idę to schować szybko.
A, patrz co mam, patrz co mam i co mi zrobisz?
Nie pokazuj mu tego, to jest bardzo zły pomysł. Dobra, ja tutaj obudowałem chociaż trochę. Trzeba to tam odkładać, dziewczyny, słuchajcie, bo...
Czyli ja tutaj mam być budowniczym?
Budowniczym?
Co, ale przecież mi za to nie płacą.
Nie! Ale dziewczyny, chcecie stąd wyjść, prawda?
No, to zależy, bo tutaj w sumie jesteśmy sami z Majkim.
No
<laughs>
Nie jest tak źle.
właśnie, i nikt nam nie przeszkadza.
Majki, przed kim ty się tak chowasz?
Przed wami uciekam stąd.
<laughs>
Eee, ja też idę za tobą. Nie myśl
E!
Ej, ja też chcę.
sobie. Chodź tu, Majki.
<laughs>
Cześć, Majki.
Co tu się dzieje?
Nie uciekniesz.
Nie, ja stąd idę, ja stąd idę, słuchajcie. To tak nie może być. My mamy stąd uciec.
Chodź tutaj, ej, łapiemy go za nogi.
Nie!
Łapiemy go.
Nie, zostawcie.
Dawaj nogi, dawaj nogi.
Nie, tylko nie za nogi.
Ej!
Trzymam go za jedną, trzymaj za drugą.
Co wy robicie?
Ja trzymam ciebie, Zoe.
Uciekam. Ej, szybko uciekajmy do celi, bo tutaj zaraz się obudzi pan.
O, o! O, o!
O nie!
Nie wiem, czy
O nie!
Szybko.
zdążymy.
Chodźcie dziewczyny, wchodźcie dziewczyny.
Puśćcie mnie!
O, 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 mały włos Zoe.
A może zrobimy pociąg?
Pociąg?
Tak! Jak to taki długi pociąg, wszyscy się łapiemy.
Tak, tak jest, zrobimy pociąg.
Ha.
Czekaj, stój, ja łapię Maj- Majki, chodź tu.
To wygląda
No chodź
Dobra, ja stoję
jak
tu.
tak.
gąsienica, nie jak pociąg.
Tak, to jest glizda, taki wąż, czekajcie.
A!
Dobra, i jedziemy.
Idziemy, idziemy, trzymajcie.
I jedziemy do przodu.
Jupi!
Zoe, stopy ci śmierdzą.
Hurra!
Jupi!
Nieprawda, myłam je dwa dni temu.
O, fu!
<laughs>
Dobra, chodźcie na górę, dziewczyny, musimy pozbierać szybko te panele, bo nigdy stąd nie wyjdziemy, no.
No dobra, Majki, ja się tutaj dobrze bawię w sumie w tej celi z tobą.
Ja też się tutaj bardzo dobrze bawię, dziewczyny, z wami, tylko...
No właśnie, może powinniśmy tu zostać.
Ej, a co tu mają na górze?
Co? Na górze?
Uuu.
O!
Ej, tu są te Więcej takich kwadratów.
Tak, są tutaj panele.
O, może jakieś jedzenie tu będzie.
O, no właśnie, jest tutaj coś? O, tu jest taki kolejny kwadrat.
No nie.
Ej, chyba nie zdążymy do celi, tam musimy tutaj się
Dobra, szybko.
O nie!
schować.
Szybko.
Trzy sekundy, ej, chowamy się szybko!
Ja idę z Majkim! Majki, wpuść mnie do siebie!
Ej, co jest, co jest?
Ja chcę też do Majkiego, otwieraj to. O, cześć.
Cześć, dziewczyny.
Ej, to było moje miejsce z Majkim.
<laughs>
To moja lodówka z Majkim.
Ale ja tu idealnie się zmieściłam.
Trochę tutaj ciasno, dziewczyny, nie będę ukrywał.
Coś ci nie pasuje? Mam to otworzyć?
Nie, zamknij z powrotem, co ty robisz?
O, o nie! O nie! Dziewczyny, ja wypadłem, wypadłem na drugą stronę.
O nie, Majki wypadł przez ciebie i coś ty narobiła!
Majki! Wypadł mi stąd, małpo.
Wyślizgnąłem się. Dobra, <laughs> dziewczyny się kłócą.
Ej, nie wypychaj mnie! A!
Co tu się działo?
Coś ty zrobiła!
Wywaliłam ją.
To nieśmieszne!
Ej, dobra, musimy dalej podwiedzać. Tutaj są fajne rzeczy.
Ej, dziewczyny, bo ja miałem te panele, trzymałem w ręku i... A, ty masz je wszystkie, w porządku.
Ja mam je, nie przejmuj się, Majki.
Siup! O!
Jeszcze raz tak zrobisz, będę cię gryźć w kostki. A masz!
Ej, nie gryźcie się po kostkach.
Tak, tak, tak. Ej, tu są jakieś szafki. O, jest więcej takich.
Tutaj widzę, że Mija cały czas zbiera wszystko, a my się obijaliśmy w tej szafce, serio.
Nieprawda, patrzcie, ja mam najwięcej.
Co?
A to wszystko wina Tiny.
Tak dużo?
Tak jest, Mija, prowadź mnie do
Tak, mam tak dużo.
<laughs> Co to było w ogóle?
przodu.
My możemy się nosić?
Ej, Majki, wskocz mi na... Czekaj, czekaj, wskoczę ci na panel.
No.
Stój. Ej, ja jestem za ciężka, czy co?
No właśnie, jesteś za gruba i tyle.
Zoe była lżejsza. Dobra, wchodzimy.
Tak jest.
Wchodzimy na górę, szybko to poodkładać, tylko uwaga na tej róże.
No przesuń się, chcę zobaczyć, jak budujecie.
O, w ten sposób budujemy.
No przecież buduję. Dobra, teraz ja, Majki. Uwaga, patrz, ile ja zbudowałam.
Dawaj i... Wow, ej, sporo zbudowałaś.
Ale dużo.
I już mamy zakręt pierwszy.
Zaraz uciekniemy stąd.
No właśnie.
Tak, jeszcze trochę nam zostało. Chodźcie, dziewczyny, możemy wyskoczyć.
Dobra, na dół!
Uuu!
Tak.
Ej, tu jest łazienka. Ja trochę po-, muszę skorzystać. Nie obrazicie się?
Ale to jest męska toaleta, bo są pisuary.
Eee, jesteś tego pewny? A co to?
To nie mam pojęcia, co to jest. A tu można otworzyć?
To to jest kibelek, no!
O! Panele nawet tutaj są w tym kibelku, spoko.
O, to ja zbieram od razu.
Panele w kiblu.
Tak.
Fu, trzeba je umyć.
Nie trzeba ich myć bez przesady.
Tak, trzeba je chociaż trochę obmyć. O, ja uciekam, szybko uciekamy. <gasps> siedem sekund mam, czy ja zdążę? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, szybko!
Ej, no gdzie wy poszliście? Zostawiliście mnie w tej łazience?
Wchodzi do środka!
Uff, o mały włos udało się.
No nie, on jeszcze Tinę może
A Tina?
Pomocy!
złapać.
O nie.
Pomocy! Ja tutaj sobie jestem w łazience, ja zostawiliście
Tina, chowaj się!
Nie mów mu, gdzie jesteś, jeszcze cię znajdzie.
mnie.
No właśnie.
Tutaj nikogo nie ma w łazience! Nikogo nie ma w łazience, jakby co.
Nikogo. Dobra, ominął łazienkę na całe szczęście ten policjant.
Uf, pewnie cię usłyszał i dowiedział się, że nikogo nie ma na szczęście.
No właśnie.
Tak, całe szczęście. Dobrze, że to wszystko przemyślałam.
On chyba nie jest zbyt mądry, ten pan policjant.
<laughs>
Aż podejdę mu się przyjrzę.
Dlaczego? Jak ja bym usłyszała, że nikogo nie ma w łazience, no to...
Panie policjancie!
Nie, Zoe, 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 nie podchodź do niego, nie podchodź do niego, to może się źle skończyć, naprawdę.
O, proszę pana, mnie wcale nie było w toalecie. Muszę to panu wszystko wytłumaczyć. Mhm.
Dobrze, że mówisz to, wtedy ci uwierzę.
Ale ma wygodne krzesło!
Dobrze, że on śpi i nic nie rozumie i nic nie słyszy, na całe szczęście.
Ej, to krzesełko jest mega wygodne jego.
I on O dziwo nic nie czuję.
Nie! Nie, Tina! Nie, nic, proszę, nie skacz.
Zoe!
Nie skacz mu po tym.
Ej, może on ma jakiś panel?
Ja wiem, jaki ma panel. Panel pięć sekund, żebyśmy byli w celi, bo nas złapie.
Co? O nie, faktycznie!
Rzeczywiście.
A!
Szybko! O nie!
Uff, w
Uff.
Dobra, już tak się nie bójcie.
ostatniej chwili zdążyłam.
Tak, już myślałem, że Zoe nie wskoczy w ogóle.
Mogłaby nie wskoczyć.
Dobra, idziemy budować.
Byłby święty spokój.
Pierwszy raz położę jakieś panele.
O tyle niuchu, to my tutaj budujemy ucieczkę, a ty co?
No bo mi się nie chce, bo jest tutaj fajnie w sumie.
Ej, jeszcze trochę nam brakuje. Fajnie.
Ej, a tylko mnie wypchniesz ty, ja już wiem, co ty kombinujesz. Poszła na dół.
No właśnie, uważajcie, bo to zaraz powypychacie Majkiego.
Ja wypchnąć?
Poszła na dół! No teraz to se możesz.
Ja się aż położyłem. Słuchajcie, szukamy tych paneli, gdzie one... O, tutaj są jeszcze pozamykane w szafce, nawet nie widziałem ich. Wezmę sobie dwa od razu. Tak.
Majki, to, to ja to ci pokażę w tej szafce, patrz.
No.
No wejdź.
Co tutaj jest?
<laughs> My.
Eee, eee!
Ej, co wy tam robicie?
Robicie, halo.
<laughs>
Ja stąd wychodzę, co to ma być? Ja idę tu.
Dawaj kostki, pogryzę za karę.
Ej, no. Ej, dom dla zwierzaków i Zoe tam wchodzi.
Ukry... Ukrywam się tutaj.
<laughs> I Mija.
O, panele Majki znalazłeś.
Majki też w środku jest i tylko ty nie jesteś zwierzakiem.
O! O! Ej, uciekamy szybko, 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 szybko.
O nie, ja chyba się tu chowam, ja nie zdążę.
Ja też już się tu chowam.
O nie, Majki, otwieraj te drzwi!
Ja uciekam. Szybko, Zoe!
<laughs>
Dawaj, już bieg za tobą.
Uff, całe szczęście.
Tak, on traci normalnie pamięć. O, głowa mi się tutaj utknęła, Zoe.
Oj, o, ja weszłam do środka.
Zoe, tylko nie rób nic głupiego.
Ja też wszedłem tutaj do środka, jesteśmy jak glizdy pod tym łóżkiem. Juhu!
Faktycznie uwielbiam być glizdą z tobą, Majki. Jesteś najlepszą glizdą na świecie.
Co?
Co ty do niego powiedziałaś?
Ja już chyba nie chcę być glizdą.
Ja już tam idę, Majki!
Szybko wychodzimy stąd.
Za późno! Ja jestem glizdą z Majkim, a ty nie.
Szybko! Majki! Majki, wszystko w porządku? Czy ona coś ci zrobiła, ta wariatka?
Tak, wszystko jest w porządku, tylko musimy zbierać panele, żeby stąd uciec w końcu.
Wiem, dlatego ja cały czas zbieram, a ona tylko kombinuje jakieś dziwne rzeczy.
Tutaj w toalecie... Ej, jest jakiś. Co jest?
Już go wzięłam.
A ty, czy ty zabierasz mi panele z rąk? Jak ty to robisz?
Nie zabieram ci paneli z rąk, ja po prostu te trzy znalazłam.
Aha, myślałem, że to ja je znalazłem. No dobra, niech będzie.
Ale jak chcesz, to mogę ci ponosić twoje, jak ci bolą rączki. Dla mnie to żaden problem.
Czekaj.
Pięć sekund, Majki!
O, o.
Znowu!
Otwieramy, otwieramy.
No nie!
Otworzycie
Majki, otwieraj!
Szybko, dziewczyny! Dobra, jest Mia, jest Zoe, całe
Uff.
Ej, czemu on się na mnie patrzy, na tą szafkę, w której ja jestem?
szczęście. O, o.
Powiedz mu, że tam cię nie ma!
Przepraszam, w tej szafce nikogo nie ma.
Tak, nie ma nikogo.
Tak, panie policjancie, tam nikogo nie ma!
Ej, on cały czas słyszy, jak on dyszy mi tutaj.
O, o.
O nie! Pewnie mu
On się ciągle...
Zróbmy hałas, żeby odwrócić uwagę.
śmierdzi z buzi!
Panie policjancie, tu jesteśmy!
Uuu, tu szczury!
O, o,
O, poszedł spać.
O,
Dobra.
O!
całe szczęście.
udało się!
Tak, udało nam się, słuchajcie. O, tutaj jest panel.
Wezmę go od razu. Co my tutaj jeszcze mamy? Gdzieś w toalecie? O, tutaj są dwa panelki. Nie widzę więcej na razie tutaj. W porządku, to idziemy dalej.
No nie, no to nie mamy wystarczającej ilości paneli, to co my zrobimy?
Nie no, jeszcze musimy ich trochę pozbierać.
A może na górze jeszcze są, dawno nie sprawdzaliśmy na górze.
O, właśnie.
O, ja już zgłodniałam, a tam jest żarcie.
O, mam tutaj
Szybko, dziewczyny, uciekamy, uciekamy! Ej, Zoe, o nie! Szybko, Zoe!
O nie!
O nie! Zoe dostała!
Czołgam się do was!
złapana.
Szybko!
Czołgam się! Powoli, ale czołgam!
Gdzie jest Zoe? Ja muszę ją zobaczyć, gdzie ona jest. Ej, musimy jej otworzyć jakoś.
Aaaa!
O nie, Zoe! O, o.
Uh-oh.
Wsadził mnie z powrotem do paki, no nie!
Uff, ale całe szczęście jesteś z nami znowu. Chodź, Zoe. Musisz na siebie bardziej uważać, bo to jest niebezpieczne tutaj.
Ale się zagapiłam.
Ja wejdę jeszcze raz, może na górę. Ej, ty tyle...
Tina, jak ty to podniosłaś?
Co to jest? No właśnie.
O, ja jestem mega silna.
Czy nie masz ich za dużo czasem?
O, jeszcze więcej pozbieram.
Ty chyba próbujesz się wykazać przed Majkim.
Ej, jak dużo. Ej, słuchajcie.
Majki, widzisz, jak ja się staram pozbierać najwięcej paneli?
Tak, ale ich dużo jest. Ale czy...
Normalnie są wyższe ode mnie, a ona mnie gryzie w kostki, no zostaw mnie!
Ej. Zoe, co ty wyprawiasz? Przestańmy już.
No bo ona nie wiem co robi, no nie
Ej, pięć sekund, chowajcie
Szybko!
denerwuje.
się!
Wracaj tutaj, oddawaj kostki.
Otwierajcie to!
Szybko! O nie!
A!
O nie! O nie!
O nie!
O nie!
Majki, Tina, co ty zrobiłaś?
Szybko!
To twoja wina!
Dobra.
No przecież te drzwi się same zamykają, to co ja miałam zrobić?
O, mały włos.
Zatrzyma cię siła umysłu.
O!
A!
O, właśnie. To była siła umysłu, Zoe.
I dobrze ci tak. Ej, Majki, ciekawe?
Ale ja go nie mam!
Ciekawe, ile ja odbuduję, zobaczymy.
<laughs> No właśnie, zobaczmy, ile tego będzie.
Dobra. Furu!
Ej, dużo, bardzo dużo, jeszcze trochę.
Ej, ostatnia prosta nam została, Majki.
Tak. Oj, uważaj, dobra.
O!
Tina!
Za jego plecami spadłam normalnie.
Wow! Prawie cię złapał!
Tak, dziewczyny, musimy bardziej uważać. Czekajcie, tutaj jest jeden panel. O, tutaj jest w szafce drugi. W porządku, mamy tutaj panelki. Trzy, dobra. Ej, czemu nie mogę tego otworzyć? O, tutaj jeszcze są, fajnie.
O, jak masz dużo, Majki, jesteś genialny.
A ja mam jeden, Majki, jesteś dumny ze mnie, że mam jeden?
Tak, brawo, Zoe, może więcej nie uniesiesz.
Hurra!
A Mija, gdzie jest Mija? Mija, jesteś?
Tu jestem, już idę do was, bo mamy pięć sekund.
Dobra. O, o, to szybko, szybko, dziewczyny.
Ej, no mi ode mnie odgapia, ja, o, ja mam jeden i ona też ma jeden.
A może ty ode mnie odgapiasz?
Wchodzimy.
A ja mam znowu najwięcej.
No to idziemy budować, może zaraz stąd uciekniemy, dziewczyny, w końcu.
Się nie chwal, nie masz czym.
Mam czym, bo ja najbardziej pracuję, żebyśmy stąd uciekli.
Tak, musimy stąd uciec jak najszybciej, dziewczyny.
Majki, a jak się wydostaniemy?
A może Majkiemu się tu podoba i on nie chce uciec?
Ja chcę stąd uciec, właśnie mi się tutaj nie podoba. Ej.
Ja nic nie mogę ci powiedzieć, Majki, bo ona ciągle gada, ta Zoe, już mam dosyć!
Ej! Coś ty zrobiła!
O!
To nie pan policjant,
Dziewczyny!
Całe szczęście, dziewczyny, o mały włos.
Uff.
O, ja się tutaj ukryłem.
No i coś ty zrobiła!
Uh-oh.
Prawie nas złapał!
Eee...
Dziewczyny, musimy bardziej uważać.
To było przypadkiem. Nie chciałam jej wypchnąć, no, tylko mnie wkurzyła.
No tak, rzeczywiście.
No to po co mnie pchałaś, jak nie chciałaś mnie wypchnąć?
No bo niechcący to było w nerwach, w emocji.
O!
Ja się chowam w domku dla zwierzaczków.
A ja w celi, ale to było w nerwach, w emocji. Co te dziewczyny w ogóle wygadują najlepszego? Ja nie wiem.
Jestem jak mysz.
No bo ja byłam już w emocjach takich, no już mam dosyć tego więzienia, już chcę być na wolności.
Tak, ale na, naprawdę niewiele nam zostało, dziewczyny. Spójrzcie, już jest tego troszeczkę do zrobienia.
Mam dosyć tego strażnika, zaraz do niego pójdę, walnę go tą jego pałką i wyjdziemy sobie stąd.
Dobrze, powiedz mu!
To świetny pomysł, Tina. Tak jest, wyjdź i zrób to.
Tak.
Dobra, idę na ciebie, dawaj tutaj! Chodź tutaj, cwaniaku, chodź tutaj, ja się ciebie nie boję, chodź tutaj, masz z panela!
Ta.
Dostaniesz! Chodź tutaj!
Tak jest.
A masz ty!
Zabierz mu.
A masz ty, po łbie! A masz, dostaniesz!
Zabierz mu pałę! Juhu! Tak jest.
Tak jest!
I co?
Walka!
I co?
No, dobrze!
Walcz z nim, ja was obserwuję jak mysz.
Pokazałaś mu, brawo!
No właśnie, dobra, ej, czy teraz my już możemy w końcu to odbudować?
Juhu!
Już mam dosyć go, no!
Myślę, że tak, że już mamy chyba wszystko.
No ja mam jeden panel, więc na pewno możemy.
Chodźmy stąd.
Jeden panel znowu!
O, i Mia ma dużo.
No nie no, Mija zamknęłaś tam przed nosem drzwi.
Zamknęło się.
To sobie otwórzcie.
Dobra, już otwieramy.
Majki, chodźmy odbudować to wyjście, no.
Tak, odbudujmy już to wyjście, ja chcę stąd wyjść.
Ile ty tego masz, Mia?
Ej, bardzo dobrze, uda nam się teraz, chodźcie.
Ej, czy my to otworzymy?
Tak, myślę, że tak, uwaga.
Nie wierzę. Poczekaj, ja też dołożę moje.
Zabrakło tak mało.
O!
Jednego!
Jeden i jeszcze jeden.
Ja mam ten jeden.
Dawaj!
No przesuń się!
Jest!
Jej!
Pyk!
Wolność! Juhu!
Otwarte!
Udało się! Uuu!
Uciekliśmy, tak jest! Zostawiacie łapeczki w górę, a my uciekamy szybko do domu!
Do domku!
Jupi!